Cześć, dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie. Bardzo się cieszę, że jesteście ponownie ze mną i również dziękuję Wam za ostatnią aktywność na kanale, bo naprawdę ostatnio pokazaliście, na co Was stać. Super, że tak licznie komentujecie, dajecie lajki. Jestem ba- Wam bardzo ogromnie za to wdzięczny. A jeżeli mogę Was jeszcze trochę przekupić, to powiem Wam, że dzisiaj mam urodziny i możecie zostawić mi w prezencie lajka, komentarz i subskrypcję. Kto jeszcze nie subskrybuje mojego kanału, to serdecznie Was do tego zachęcam. Będzie mi bardzo, bardzo miło. E, <laughs> dobra. E, przekupstwo już było, a teraz bierzemy się za otwieranie paczuchy. E, paczkę zamówiłem jak zwykle od Rare Plant Depot. Ci, którzy oglądają mnie od początku i śledzą moje filmy, to wiedzą, że ja z tego sklepu zamawiam bardzo, bardzo często. Głównie są to Scindapsusy, które kolekcjonuję, ale są też inne rośliny i ta jedna roślina też tutaj w tej paczce będzie, bo oprócz Scindapsusów będzie jeszcze jeden filodendron. I co? Będziemy się brać za otwieranie paczki bez zbędnego przedłużania. Bierzemy się za otwieranie paczki i pokażę Wam, co mam tym razem. Słuchajcie, na Facebooku też jest grupa Rare Plant Depot. Tam możecie sobie zajrzeć. Ja Wam tutaj napiszę na dole, jak ta grupa się nazywa, także odsyłam Was serdecznie do tej grupy. Już Wam pokazuję, co my tu mamy. Oprócz roślin mam jeszcze w środku mech sphagnum. To jest mech bardzo fajny, wysokiej jakości. I mam tego mchu trzy paczki. Ja bardzo lubię otwierać, otwierać, bardzo lubię korzystać z mchu, ukorzeniać w tym rośliny albo nawet y, uprawiać w tym rośliny. I słuchajcie, mam dla Was jeszcze kod rabatowy y, na sklepie, na stronie sklepu Rare Plant Depot. Ja Wam również podam tutaj stronę y, tego sklepu. Możecie właśnie sobie taki mech y, zakupić, mech sphagnum y, w różnych, y, w różnych rozmiarach, z dziesięcioprocentową zniżką na kod, który też Wam tutaj się na dole wyświetli. Ten kod będzie ważny przez dwa tygodnie, także jeżeli macie w planach ukorzenianie roślin e, lub uprawę, lub spróbować chcecie uprawiać mech, właśnie uprawiać rośliny w mchu, a nie mech. Mech jest naprawdę świetnym, e, świetnym narzędziem do tego, żeby te rośliny ukorzeniać. E, I również ja swoje Scindapsusy, które kupuję od Dominiki, to ukorzenia, ukorzeniam w mchu i Bardzo dobrze mi to idzie. A my przechodzimy już do filmu, do tematu odcinka, czyli dania głównego, a mianowicie roślin, które tutaj zamówiłem. No i już Wam pokazuję, co tym razem, co tym razem mam. I mm, powiem Wam, czekajcie, bo ja nie pamiętam już też dokładnie, co zamawiałem i ja się czasem gubię w tych zamówieniach. Już Wam pokazuję, niech ja sobie tylko rozerwę. Tutaj wiem, co mam, bo zamawiałem sobie cztery sadzonki. Tak, mam cztery sadzonki tutaj w kubeczku. Już wam, już wam wszystko pokazuję. Dajcie mi chwilkę, niech ja sobie tylko to, niech ja sobie to tylko dobrze otworzę. I już wam pokazuję, czekajcie, pomalutku, pomalutku. Ok. Mamy taki bardzo ładny bukiecik z Scindapsusa Silver Cloud. Była bardzo dobra oferta na te Scindapsusy, na cięte sadzonki i postanowiłem skorzystać z tego, bo to jest piękny, srebrzysty Scindapsus z pięknym wybarwieniem. Zobaczcie, jakie te liście są cudowne. I cena była naprawdę okazyjna, więc postanowiłem sobie wziąć takie cztery maluszki i ukorzenić je. A jeżeli chodzi o też wysyłkę roślin, to właśnie one są wysyłane w mchu i ja właśnie w tym mchu te rośliny później ukorzeniam, bo tak jest mi po prostu najwygodniej i to jest sprawdzona metoda, metoda jeżeli chodzi o Scindapsusy. Ale idziemy sobie dalej, bo jeszcze mam kilka roślin dla Was do, do pokazania i tutaj mam kolejnego Scindapsusa i już Wam pokazuję, co to jest za Scindapsus, ale ogromny liść, wow, ale fajny. Dobra, spójrzcie, to jest Scindapsus Noid. Tych Scindapsusów Noid jest bardzo dużo, to są takie Scindapsusy, które nie mają jakby swojej nazwy handlowej. Co charakteryzuje tego Scindapsusa, to na pewno sztywne liście, takie skórzaste, błyszczące, bardzo ciemna zieleń, ale taka naprawdę piękna. No i te srebrne ciapy, które charakteryzują bardzo dużą grupę Scindapsusów. No i powiem Wam, że sadzonka jest naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo duża. I z tego co wiem, to, to już jest sadzonka ukorzeniona, więc też mnie to bardzo cieszy, bo nie będę musiał e, czekać, aż się ona ukorzeni. Będę tak naprawdę czekał tylko na, na to, aż liście zaczną rosnąć i z kolei ta sadzonka jest wysłana już w lechuzie, czyli już takie mamy gotowe podłoże w, tak, w plastikowych kubeczkach. No i w tym możemy sobie śmiało te roślinki zostawić, jeżeli są ukorzenione, i uprawiać je właśnie w lechuzie. Bardzo ładny Scindapsus. Też nie był drogi. Można wyhaczyć, że tak powiem, bardzo fajne okazy. No i tutaj mamy z filodendrony i jednego Scindapsusa, o ile tutaj dobrze wszystko przeczytałem. Tak, jest, jest tak jak, tak jak było napisane tutaj na tych paszportach, które miałem. I już Wam pokazuję, co tutaj mamy. Też niewielkie sadzonki. Staram się też kupować nieduże rośliny, bo nie mam aż tak dużo miejsca już na większe rośliny. A właśnie od Rare Plant Depot yy, głównie kupuję sadzonki do własnego ukorzenia, ukorzenienia lub takie małe, gotowe sadzonki. I tutaj pokazuję pierwszą roślinę. Zobaczcie, sadzonka filodendrona Florida Beauty. Piękne wybarwienie, słuchajcie, no na żywo jest ten filodendron prześliczny. Zobaczcie, jak ten filodendron pięknie wygląda. Bardzo ładne kolory. Zobaczcie, ta zieleń, żółć. Pięknie się tutaj to wszystko przeplata. Jest to sadzoneczka już z takim malutkim korzeniem, więc powinno nam się to dobrze ukorzenić. Jest to też mały listek, taki jeszcze niesymetryczny, mała sadzonka, ale myślę, że z biegiem czasu z tego, z tej rośliny wyjdzie coś, coś bardzo fajnego. Czuję to, że to będzie, że to będzie roślinka, która bardzo będzie cieszyć moje oczy. No i wasze też, jeżeli będę wam ją pokazywał na filmach. E, Tutaj mamy kolejnego filodendrona i tutaj z kolei jest filodendron Rio. On się troszeczkę inaczej wybarwia. Dużo zieleni i takiego kremowego odcienia na liściach. Zobaczcie, to też jest wariegacja taka nieregularna, ale bardzo ciekawa. I to są dwa listki też, które są do ukorzenienia. I ja również ukorzenię tą roślinę w mchu.
Myślę, że to będzie dobra metoda. Chociaż możemy zrobić też taki eksperyment. Jedną sadzonkę włożę do mchu, a drugą włożę sobie do wody i zobaczymy, gdzie szybciej puści korzenie. To będzie, myślę, że fajne i ciekawe doświadczenie. Ja wtedy przyjdę do Was za jakiś czas z aktualizacją. Myślę, że no za jakiś miesiąc maksymalnie, jeżeli korzenie oczywiście zaczną tutaj się rozwijać, to przyjdę do Was z taką aktualizacją roślinną i zobaczymy sobie, która metoda jest jednak lepsza na filodendrony, czy mech, czy, czy jednak woda. I ostatnią roślinę, którą sobie zamówiłem, jest to Scindapsus, którego nazwy chyba nie, chyba nie pamiętam, bo chociaż nie wiem, czy to nie jest Silver Splash w regresie. Oczywiście napiszę Wam nazwę na dole, ale przyjrzyjcie się, jaki to jest piękny liść. Żywa zieleń i srebrne, przeplatające się plamki, ciapki na tym liściu. To jest piękne. Powiem Wam, że na żywo jeszcze le-, le-, większe wrażenie robi niż, niż w kamerze tutaj. Także tak to wygląda. E, ma już malutkie korzonki powietrzne, więc powinno też się dość fajnie i szybko ukorzenić. E, ale to sobie dam na pewno. Chociaż nie, wiecie co? E, spróbuję go ukorzenić w wodzie, a czemu by nie? E, jak ukorzeniam w mchu, no to zrobimy sobie dzisiaj taką odmianę. Ja go spróbuję też ukorzenić w wodzie i zobaczymy, jak mi to wyjdzie. I słuchajcie, to by były wszystkie moje zakupy na dzisiaj. Ja jestem z nich bardzo, bardzo zadowolony, bo mam kilka Scindapsusów, Scindapsusów Silver Cloud. Jest Noid, piękny, ukorzeniony Noid. I co jeszcze tutaj mam, to te filodendrony. Jeszcze raz Wam je pokażę. Florida Beauty i Philodendron Rio. No i ten cudowny Scindapsus. Super, kolekcja się znowu powiększyła o nowe gatunki roślin. Ja jestem bardzo, bardzo zadowolony. Dajcie znać, czy Wy również robicie już takie e, wiosenne zakupy, czy powiększacie swoją kolekcję, czy wręcz przeciwnie, czy pomniejszacie ją, e, pozbywacie się niektórych roślin. Jestem bardzo ciekaw, jak to u Was wygląda. No u mnie to wygląda tak, że ja stale swoją kolekcję powiększam o niewielkie sadzonki, ale jednak gdzieś ta liczba tych roślin rośnie, choć niektórych planuję też się wyzbyć, oddać mamie, siostrze. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. I tyle. Słuchajcie, ja Wam bardzo dziękuję za dzisiejszy film. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, no to zachęcam Was do aktywności pod filmem. Przygotowuję też dla Was film oczywiście o tej mojej roślinnej aranżacji, którą już zapowiadałem na kanale, ale potrzebuję jeszcze troszeczkę czasu, bo bardzo dużo się ostatnio dzieje. Praca to jedno, a tutaj też swoje obowiązki, inne sprawy, także cierpliwości i niedługo ten film powinien się pojawić na kanale. A ja się z Wami żegnam, dziękuję Wam za dzisiaj, życzę Wam udanego dnia, wieczoru, w zależności kiedy to oglądacie. Trzymajcie się cieplutko i pozdrawiam Was serdecznie, cześć!